Hej, witam wszystkich imperialistów i widzów Wotana.
Ej, ja też witam wszystkich moich widzów i imperialistów wszystkich oczywiście.
Tak, no i tak jak widzicie, dużo, dużo orków tutaj jest przed nami.
O, zielonego do zabicia bardzo duży i sama piechota, więc masakra, mam nadzieję, że tu będzie.
Bardzo ich dużo. No, ta zielona piechota po prostu. Dobra, jak to trzeba byłoby tu ustawić? Tych damy na środku panów.
Pokazuję jeszcze tak, powiem ci, wziąłem kamerkę nisko i tak jadę przez te wszystkie działy orków, ale to zarąbiście wygląda, jak one się tak krzyczą.
K sobie wciśnij.
K?
Tak.
O, jeszcze lepiej. Dobra, ale mniejsza o to, wracamy tutaj, bo trzeba ustawić <laughs> wojsko, ja się tam patrzę. Wiem, nie moje wojsko, no to tam się nie przejmuję nim tak bardzo, ale z drugiej strony nie chciałem ci stracić za dużo jednostek. Dobra. Powiedz mi, gdzie, co byś chciał, żebym wojsko się ustawił. W sumie ci strzelcy mogą się ustawić gdzieś tam z przednia, co nie, to jest straż. Ale chyba lepiej tego nie robić.
Ta przednia straż.
No.
Czekaj, właśnie tak patrzę, jak oni są. Czekaj, bo mają dziki, kurde.
Mają dziki?
Tak, po prawej stronie mają jedną jednostkę dzików.
A z lewej też.
I z lewej też. To kurka, to jeszcze dam ci jedną jednostkę piechoty, żebyś ewentualnie miał jakoś tam się poblokować.
Chyba że znowu robimy ten kwadrat.
Nie, nie, nie. To sobie powinieneś poradzić tak, w ten sposób. Tak mi się przynajmniej zdaje.
<laughs> Zobaczymy.
Znaczy tam skup się na nich, żeby je w pierwszej kolejności wyrżnąć.
A, orkowe dziki. Dobra, tylko teraz jak chcesz się ustawić mniej więcej? Bo to jak czekam z tym wojskiem z tyłu, wiesz, ustawione mam. Ja się mogę gdzieś ustawić, jak tylko mi powiesz gdzie mniej więcej, jak to tam sobie planujesz to zrobić.
Właśnie sam nie wiem, wiesz?
<laughs>
<laughs> Bo to jest ich tak dużo, że nie wiem po prostu, jak je ugryźć w tym momencie.
No.
Znaczy myślę, że tak, kurka, pójdę tutaj, miejmy...
Wiesz co, ja popatrz się, to jest z lewej strony, ja mam taki kamyczek, ja się przy nim ustawię. Bo to przynajmniej z jednej strony broniony mniej więcej. O, widzisz tu gdzie mam teraz...
A czekaj, bo oni się spulują chyba od razu na nas, nie?
Powinni. Czyli...
No to czekaj, to ja się cofnę tak też do tego kamyka, żeby tutaj w ten sposób. I w tym momencie oni się powinni tutaj na tym kamyku zaciąć, nie?
Mhm.
I tą jedną jednostkę, co tam ci dałem mele, no to możesz mieć gdzieś na tyle, żeby ewentualnie ten...
A, na tyle sobie ustawię tak mniej więcej tutaj.
Ta.
O, coś takiego bronili, tego bohatera też tu wezmę.
Ta i zobaczymy. No dobra, biorę, rozpocznij bitwę i powinno być gites.
Do przodu niech pójdą.
Chyba że się nie spulują. No nie widzę, żeby się ruszali.
Ja bym musiał podejść pewnie postrzelić w nich.
No to dawaj, daję bohaterem.
Okej, polecę bohaterem, będę wracał najwyżej potem.
On jest najodporniejszy z nich wszystkich.
Dobra, biegnie sobie taki jeden ziomek, przepycha się przez te oddziały. Twojego też szturchnie pewnie.
Widzę, że tak.
Nie. Szturchnie? O, szturchnął <laughs> swojego bohatera, dobra, lecę dalej. Jeden taki, wiesz, cwaniak leci po prostu strzelić w nich. A potem do tyłu spieprzać trzeba będzie.
<laughs> No tak będzie. Bo to oni muszą...
No, powiem ci, że będę musiał praktycznie, no daleko podbiec za te lasy z po prawej stronie, widzisz?
No, widzę, widzę, widzę.
Ale dobra, będziemy bawić się tak najwyżej.
Chyba że podejdziemy całą tą armią, nie wiem, nie mam pomysłu.
Czekajmy, czekajmy, więc zobaczymy, co się stanie, jak strzelę i będę wracał, bo i tak nie mają jak strzelać, chyba że te dziki zaczną do mnie jechać i mnie stratują, ale to...
No jak dziki podjadą, to myślę, że zdąży i tak uciec do momentu, kiedy kusznicy i łucznicy będą mogli strzelać. Znaczy sami kusznicy, no.
Tak. Znaczy widzę, że mają jedną jednostkę strzelców.
Gdzie?
Mają, mam w środku akurat.
A jest, dobra, jest. A to są łucznicy dzikich orków, no to tam... To nic takiego wielkiego. No bo jeszcze kawałek będę mógł strzelać.
No czekaj, to wezmę na ten drugą prędkość, to weź też daj. Będzie trochę szybciej. Idzie jeden odważny.
Luka! <laughs> Gonią mnie!
Spierdalamy!
Gonią mnie! Kurde.
<laughs>
Ty, on zdąży uciec? Patrz, jak zapieprza.
Nie wiem, może.
<laughs> Motorek w dupie włączony i lecimy do tyłu.
Ja! Uciekam!
Ty, no szybciej biegnij, biegnij, dobra. Okej.
<laughs> Nie powiem, nie powiem, wesoło to wygląda.
No, <laughs> jeden taki ucieka. Dobra, i zaczyna się ostrzał. W dzikie orki.
Próbuję jakoś ten, dobra, już biorę normalną prędkość.
Patrz, jak tam jedna ich tych. Armia praktycznie została zdziesiątkowana.
A, no oni nic nie mają, zero pancerza i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, ale Dobra, ja się zacznę strzelać tych łuczników z tyłu, szybko ich skasuję. Gorzej, bo nas będą flankować.
Właśnie widzę, że chcą nas flankować totalnie.
To ja muszę podejść nimi do przodu.
O, Boże, jak tam po prawej flance to wygląda, jaka rzeź.
Właśnie tutaj zamknąć to bardziej.
Chciałem tego mieć typa tu po środku, kurde, żeby... A, to jest bohater mój, dobra. Może nie jest tak źle.
Nie strzelają w tych, w dzikie orki. To się mi przebiją chyba, jakbyś mógł troszeczkę... A nie, chyba nie będziesz mógł, bliżej kamienia. Dobra, z prawej... O, powiem ci, że nieźle nas otoczyli. Okej, ja już prawie tych łuczników wykasowałem już. Dyscyplinka im spadła.
No, this is Sparta, po prostu. Krasnoludzka, ale Sparta. Dobra, dajmy sobie pancerz, zwiększmy.
No właśnie, ja mam ten atak też.
Taki
Ale patrz, stoją tam z tyłu.
No, gdzie mam tego drugiego tana?
Tak samo z prawej strony stoją, nic nie robią, czekają.
Wiedzą, że nie muszą. <laughs>
Dobra, ja się wracam znowu na tych łuczników, bo widzę, że wracają powoli.
Dobra, ich Warboss spierdala już.
Pięknie, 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 dobra.
A to jeszcze nie koniec. Myślę, że ci dam uciec, dziadzie. Jeden. Tutaj się w tych bijać. Tylko że duże straty miałem z tych moich gwardzistów.
Mhm.
Ale... Jakby go zabić, to może horda by mu się już rozpadła.
Dobra, jak tam lewa flanka, kurka cienko.
Okej, lecą teraz z prawej strony. Ja się cofam tymi łucznikami, odwracam się i w tamtych zaczyna walać.
Okej. Ta prawa strona jest cienka jak, nie wiem, barszcz na marchewce.
Mhm.
Nie wiem, jak czy się robi barszcz na marchewce, ale wiesz, o co chodzi.
Chyba nie, jednak nie.
<laughs>
Buraki to jeszcze, co nie? Ale marchewka? <laughs> Nie słyszałem o takim czymś. Dobra.
Nieważne. Nie wiem, czemu mi się skojarzyło.
No może trafił w niego? Do tego bohatera?
Dobra, no poślę tutaj Tana.
Wiesz co, ja wezmę sobie tych swoich ludzi, otworzę tu chyba. Ale nie wiem właśnie tymi krasnoludami, wiesz, a tu mam tych wojowników, czy czasem prawej flanki nie wspomóc, bo tam widzę, że już ci górnicy umierają.
Dobra.
Ale otworzę swoich łuczników w takim razie, więc wiesz, to też może być niezbyt dobre.
No to dajesz, dajesz.
Bohater ich wraca, ma bardzo mało życia, jakby go dobił, to byłoby naprawdę dobrze.
No to akurat wraca prosto na mojego bohatera, więc... Ale widzę, że już uciekają. Że już tak giną, więc...
No dyscyplinka im pada. Jak to u orków bywa.
A w tym dodatku chyba dodali te dzikie orki do grania.
Mhm.
Musiałbym sobie obczaić, jak się nimi gra kiedyś. To jest któreś z tych plemion właśnie, chyba w ostatnim...
Dobra.
No i po prostu, kurde.
No.
Ale mu łeb odrąbał!
Tak?
<laughs> Ta, mam to, złapałem to.
Gdzie jest jego ciało? O, widzę jego ciało chyba. Chyba jego ciało, taki większy tu.
Ta, to jego, jest większe od pozostałych.
Pięknie. Dobra, widzę, że tu już większy ucieka teraz. To jest też po prostu dobicie ich i tyle. Jak największe.
Ta. Zemsta będzie nasza.
Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. O, ci już skończyli niestety tego, nie mają amunicji.
Dolarety.
Gdzie brało w łap? A, tu jest chyba do walki? Nie, nie, nie strzelanie bez rozkazu. Ja chciałem ten. Oni mają walkę wręcz? A, nie mogę już tego zrobić.
No ta.
A, bo amunicja się skończyła, to już nie ma innego wyboru, muszę.
No to jedziesz.
O, to wezmę trochę ich tankuję tak samo tymi.
A, tu dziki jakieś jeszcze przybiegły. Skąd one? Ej, to ja się cieszę, że tak fajnie poszło. Tutaj jeszcze nie koniec.
O kurde, patrz, wracają. Wszyscy praktycznie.
Mówię.
Ci moi kusznicy też już kończą prawie w ogóle amunicję.
To trzeba walczyć. Walczcie.
No, Lord ich zdedził, ale teraz wracają. Kurde. Nie wiem, czy się za szybko nie cieszyliśmy.
A, tak nawet to. Czekaj, jeden, drugi, trzeci.
Dobra, mi się to amunicja już kończy powoli.
Dobra, zaraz wezmę w łapę broń i będę walczył. Tutaj, tu w sumie prawo wygrywamy stronę, myślę.
No znowu uciekają z prawej, środek.
Dobra. Tu lecę tymi kusikami na dzikach, bo się skończyła mi amunicja.
Dobra, tutaj też prawie wszyscy już uciekają.
Ciekawe, ile zabić zrobił ten kusznik mój. Bo on tu widzę ładnie właśnie.
Dobra, wszyscy.
Wygrana.
Tak, zwycięstwo.
No i myślę, że nie aż takie duże straty były.
Zakończmy bitwę. Bursowe! <laughs> Niby.
No. Dobrze jest.
Straty 472 zabitych ten, no ale walczyło 200, 2200 praktycznie, walczyło przeciwko 833.
Mhm.
A bohaterowie nie...
Dobra, ale tak w ogóle to słuchajcie, widzowie, bo my tu przygotowaliśmy sobie temat na właśnie wczytywanie moje. I tutaj Lookas powiedział, że on się w ogóle z moim zdaniem nie zgadza, więc będzie może ciekawie. Chodzi ogólnie o to, że czy Paradox powinien robić kolejne DLC-ki do Europki, czy po prostu przestać i skupić się na przykład na Europce piątce.
No właśnie.
Ja tu jestem zdania takiego właśnie, że powinien już skończyć tych DLC-ków, bo ich jest po prostu za dużo. I po prostu już powinien się naprawdę skupić albo na innych grach, albo po prostu na Europie piątce, co by też podniosło hype znowu na Europę moim zdaniem.
No tak, a ja jestem zdaniem znowu takiego, że w zasadzie nie ma po co robić tak naprawdę piątki, niech robią DLC-ki, ulepszają czwórkę. Bo tak naprawdę graficznie co mogli, drugie, znaczy Total War'a z tego nie zrobią, tak żeby to tak graficznie wyglądało, bo to jednak silnik jak silnik, musieliby chyba wszystko od nowa zacząć robić.
Mhm.
A byłoby tak jak w przypadku tego Europy trójki, że po prostu znowu potem do piątki znaczy trójki i czwórki, że zanim gra byłaby dobra, to musieliby wypuścić dwa czy trzy DLC. Tak naprawdę. No tak.
Tak, tylko też patrząc ze strony youtubera, to dla nas akurat Europa 5 byłaby naprawdę dużym plusem, bo myślę, że jak wiesz, wychodzi nowa gra Paradoksu, tym bardziej Europa 5, która, no Europa jest znana bardzo, to myślę, że właśnie by jeszcze większy hype się zrobił i po prostu jakbyśmy nagrywali Europę 5, no to by nam naprawdę pomogło naszym kanałom, myślę.
Może tak, może nie. Trudno jest mi tutaj akurat tak gdybać tak w zasadzie.
Myślę, że tak, że wiesz, Europa 5 byłoby czymś większym, co by się odbiło na YouTubie, niż po prostu kolejny DLC do Europy, czwórki, do których było już naprawdę dużo.
Znaczy tak, znaczy no na pewno. Na pewno, bo nawet jak ja sobie patrzyłem w daty premier i tak dalej, to nawet żadna strona nie uwzględniała dat, tam nie wiem, Gram.pl czy na The Action czy cokolwiek, nie uwzględniali premiery tego dodatku.
No. Mhm.
Już nawet powiem ci, że nawet Utopia się pojawiła jako premiera, Do Stellaris, tak?
No właśnie.
A miała przecież premierę chyba w ten sam dzień, co dodatek do Europki, tak?
No tak, tak.
Więc już Utopia się pojawiła o Stellaris, który jest o wiele mniej znaną grą, przynajmniej w moim mniemaniu.
No, tak jest, oczywiście. No więc, no.
Więc ten, ale mi chodzi o to, że po prostu tak czy siak Europka, no po prostu nie widzę, jakby miałaby wyglądać ta piątka nawet. I myślę, że Paradox doskonale o tym wie i woli ulepszać czwórkę w tym momencie.
To zależy, właśnie. Ty nie wiesz, nie wyobrażasz sobie, jak miało wyglądać. No i właśnie, jakby stworzyli coś takiego, co było właśnie fajniejsze, no to też to ciekawość by wróciła ludzi do tej Europy i myślę, że dzięki temu i my byśmy zyskali i też, nie wiem, jakoś może, nie wiem, bym znów miał większe chęci do grania w Europę i tak dalej. Bo tutaj naprawdę słyszałem o tym DLC-ku i tak, a, kolejny DLC do Europy. I nawet nic o nim nie poczytałem, nic nie sprawdziłem. Jedyne co wiem o tym DLC-ku to to, co widziałem chwilę na swoim streamie i tyle tak naprawdę, bo no kolejny DLC do Europy, no było ich już tyle, że mam po prostu dosyć, tak naprawdę.
O Boże, tu mi każe toczyć kolejną bitwę jeszcze z tymi typami. Dobra, biorę automat, stracę jakieś jednostki, ale już mi się nie chce.
No dobi, dobi. Możemy robić w sumie jak chcesz.
Ja to wziąłem automat.
Aha, dobra, to ja też automatycznie robię. Zobaczę, jak to wyjdzie. No dobra.
A, piechota poszła się pierdolić, ale
To dużo piechoty.
o to chodziło. No, ale tak, zobacz, że dobra, my mówimy tutaj, że Ej, oni jeszcze przeżyli?
Tak.
O Boże, no to jest kiepskie akurat, że przeżyli. No dobra, to...
No, mogliśmy atakować normalnie, byśmy może dobili ich wtedy.
Nie, nie, nie. No tak czy siak to było. Ale mam dużo, dużo tych expa, więc tak czy siak możemy dalej gadać, bo trochę mi to zajmie wszystko, jak ich tutaj.
Dobra. Okej, spoko, spoko. No to kontynuuj.
Że znowu byśmy musieli zakupować właśnie dużo DLC tak czy siak do piątki. Że wyszłoby na to samo, co jest przy czwórce moim zdaniem. Dokładnie tak samo by było.
Znaczy, no hajsowo tak, ale powiem ci, na czwórkę już tyle hajsu wydałem, że jakoś nie mam ochoty więcej wydawać. Naprawdę. A na piątkę może bym się jakoś pokusił. Naprawdę już jak myślę sobie, że mam kupować kolejny DLC za tam, nie wiem, 60 zł, czy ile tam kosztuje teraz, czy więcej nawet, to aż mi się odechciewa. <laughs> Na serio.
A nie wiem, to jakoś tak nie mam z tym problemu. Jakbym miał kupić. Znaczy ja mam tego plusa, że mi przysłali tak ten kod.
No, a mi właśnie nie przesłałeś, to mnie wkurwiło.
Ale byłem pewien, że jak mi go nawet nie przyślą, to tak czy siak kupię, tak?
<laughs>
Nie mia...
Znaczy wiesz, ja pewnie tak czy siak też w końcu kupię, ale na razie jeszcze czekam sobie.
Więc tutaj po prostu, tym bardziej, że uważam, że ten dodatek jest warty swojej ceny, bo bardzo dużo zmienia w Azji, w tamtych krajach, że właśnie wprowadza bardzo dużo urozmaiceń. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, dobra. I praktycznie mogę tylko to sobie kliknąć.
No ja nie wiem, ja powiem ci, że ja już bym wolał chyba, żeby po prostu, no naprawdę Europa 5 wyszła, dzięki czemu był po prostu większy hype na nią i tyle. No ale w sumie nie wiem, jeśli będą robić naprawdę jakieś super DLC-ki, to rozumiem, ale zobaczymy, zobaczymy. Te ostatnie DLC-ki takie, coś tam było, ale czy aż tak dużo zmieniło?
To nie DLC-ki?
Nie, no każdy sporo ostatnio zmieniał, wprowadzał nowe mechaniki i tak dalej. I po prostu ulepszali to. Widać, że jest po prostu gra ulepszona. Tak samo jak widzę teraz to, znaczy to, co ci dzisiaj powiedziałem, że w moim zdaniem to powinni dopiero wypuścić Stellaris z tym dodatkiem Utopia. <laughs> Że to jest dla mnie pełna gra tak naprawdę.
No.
I mam wrażenie...
Ale to już wchodzimy na takie tematy, gdzie po prostu, no teraz niestety jest taka, jak powiedzieć, zaraza, jeśli chodzi o twórców gry, gdzie często wypuszczają niekompletne gry, a potem dopiero w DLC-kach płatnych ją naprawiają tak naprawdę.
Tak, ale ten temat to sobie później zostawimy.
No.
Więc tutaj widzicie, no takie jest moje zdanie, że mogą dalej dla mnie boostować czwórkę i dodać kolejne rzeczy, chociaż kolejny dałbym dużego plusa, jakby po prostu stabilność tej gry poprawili. Oj, to byłoby lepsze.
No, a moje zdanie jest takie, że ja już bym chciał Europę 5 i tyle. Dobra, zielonoskórzy i wyrwi zęby się...
<laughs> No i w sumie jestem ciekaw zdania widzów, więc możecie jak najbardziej pisać w komentarzach, to na pewno może jeszcze wrócimy wtedy do tego tematu w kolejnych odcinkach Total War'a.
No. Dokładnie.
Tak czy siak, jak już się zapoznamy z waszym zdaniem, może tam będą też fajne argumenty.
No. Jakie teraz jest moja tura?
Tak, tak.
Dobra. Myślę, co robić, bo w sumie mam wojska dużo. Mógłbym polecieć tutaj na Karak Dron, bo w sumie jeśli pójdę teraz na górę Gundbad, co bardzo bym chciał podbić, bo tam no, to złoto i tak dalej jest zarąbiste po prostu. No ale jak pójdę tam, to prawdopodobnie ten mały pierdek, tutaj wypierdek, pójdzie sobie z Karak Dron i zaatakuje moją górę tutaj i filary.
No bo tak, ty masz taki problem, że tak, masz rację, Karak Dron ci przyjdzie i zaatakuje. I najprawdopodobniej najlepiej było, jakbyś przeszedł, splądrował i spalił to miasto bez zdobywania,
Mhm.
żeby po prostu to było puste pole. Tylko że minus tego rozwiązania jest taki, że górę Gumbat w tym czasie mogą te krasnoludy z północy zdobyć.
Właśnie.
Co się bardzo często zdarza, niestety.
No i dlatego ja bym chciał tam jak najszybciej na górę polecieć. Mógłbym robić kolejnego bohatera, który by to jakoś tutaj bronił, ale no nie wiem w sumie sam.
No zależy jak masz kasę, nie? Jak się z tym czujesz.
Powiem ci, mam 2000 zł i 2000 prawie zarabiam.
No to mógłbyś zrobić drugą armię. I tutaj wrzucić do tego.
O, albo po prostu szybko przeskoczyć, może polecę tutaj na szczęście, może mi się uda, jeśli nie, to będę bił się z krasnoludami z góry i tyle, no.
No bo dla mnie to są 3 tury w jedną stronę, atak i powrót. No to jest z 10 tur. To jest długo.
No ja jestem, powiem ci, już od razu przy Karak Dron, jak przejdę sobie tymi podziemnymi tunelami. Czy dam radę tam rozwalić? Oni mają 12 w armii, plus prawdopodobnie tu jeszcze ile jest w Karak Dron? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jednostek w garnizonie.
No jeszcze piechoty byś musiał sobie dorekrutować najlepiej do tej armii.
18, tak. Dobra, więc ja tutaj na razie sobie jeszcze poczekam turę i zobaczę, może oni się ruszą, a w tym momencie kupię sobie 3 jednostki piechoty i będę miał 17. Jedynie co to bym jeszcze chciał katapult trochę więcej, bo było naprawdę zarąbiście. I nic innego widzę, nie mogę budować, nic nie mogę rozwijać, więc ja w tym momencie robię turę. Dyplomację może sprawdzę, ale w dyplomacji nie wiem, czy cokolwiek mogę robić.
Ja właśnie zapomniałem sprawdzić dyplomację, ale to już teraz sprawdzę.
Nie można handlować, my nie możemy handlować, nie można handlować. Widzę, że wszędzie nie mogę handlować.
No bo możliwe, że jeszcze z tym nie graniczysz odpowiednio blisko.
Dobra, no to ja tutaj to skończę.
Bo tak naprawdę jak Karak Drom byś zdobył, to dopiero wtedy byś mógł jakoś pohandlować z tymi nacjami.
Dobra, spoko.
To myślę, że pójdę na ten Karak Dron. Jego ciężko będzie mi utrzymać, ale no kurde, jednak tą czarną skałę, czy coś takiego tam, co są tutaj... Wiem, że tam jest gdzieś chyba dobra osada do produkowania jednostek, bo tam chyba więcej leveli dostają, z tego co pamiętam. Było coś takiego.
Tak?
Tak, tak. Nie wiem, czy to w Czarnej Grani, czy żelazna tutaj. Gdzieś tam można zbudować, tam gdzie jest żelazo, chyba jakieś baraki, czy coś takiego i dzięki temu piechota dużo jest lepiej, dużo, dużo mają więcej od razu poziomów, jak się szkolą.
To nie wiedziałem o tym, szczerze mówiąc.
Coś tak, było coś takiego. No, a czy wiesz, bo wszędzie na mapie są takie różne miejsca, gdzie jest dużo lepiej coś innego szkolić. Na przykład chyba w Szczyt Grom ma chyba...
Znaczy tak.
Szczyt Grom albo Góra Gunbad ma coś do szkolenia tych artylerii. Że tam po prostu od razu mają chyba plus 4 poziomy. Co jest zarąbiste.
A, to o dobra, to już teraz kapuję, o czym mówiłeś, dobra.
No.
No tak, ty masz rację.
Więc tutaj też bym chęcią podbił te tereny tutaj. Czarną Grań, Karak Dron i Żelazną chyba górę, tak? Zobaczę, nie mogę, a nie mogę tu kliknąć, a nie mogę kliknąć. Żelazną skałę, przepraszam, żelazną skałę. Bo mi się wydaje właśnie, że w Żelaznej Skale tam był właśnie taki budynek, gdzie mogłem dużo, dużo szybciej budować. Tym bardziej, że tutaj są czerwone kły, mają żelazną skałę. Więc pomyślimy nad tym za chwilę. Coś myślę, czy potem robić tą konfederację z tymi... Jak oni się nazywają? Barak War.
Barakwara, a to są którzy? Znaczy to...
Po lewej, fioletowi.
To może, znaczy zależy w jakim stanie będą, tak?
Mhm.
To nie zawsze jest dobrze brać tę konfederację szybko.
Zobaczymy. Dobra.
Tutaj nie mogę nic dalej. Patrzę szybko dyplomację i zaraz kończę.
Okej.
Okej, zgodzili się na sojusz handlowy. Jedni. I drudzy również, super. <laughs> Jaką buźkę żeś zrobił.
Nudzę się. <laughs> No czekaj, oczekuję na swoją turę. Dobra, mam turę. Więc teraz tak, oni już mają tam 15, no oni powiększają tą armię strasznie bardzo.
No widzisz.
M17, teraz pomyślę, co zrobić, kurde. Iść tam, czy nie iść tam? O to jest pytanie.
To.
No w sumie orkowie to na tej będą mieć 20 tutaj tak, są dużo gorsi ode mnie. Co ty mi tu rysujesz po moich górach pięknych?
<laughs> Buzie!
Buzię widzę w tym tęczu. Dobra, lecę, powiem ci, tunelami na drugą stronę i zobaczymy, co będzie. Będzie, co będzie. Zobaczymy, co oni się, jak się ruszą. Chociaż w sumie możliwe, że powinienem zrobić tak, że pójść na górę, w stronę góry, wiesz, tam na... Tej, co miałem podbijać na górze, żeby oni wyszli z tego, z miasta. O, czekaj, coś się dzieje. A Barak War się do mnie chce.
Barakwar.
Sojusz militarny. Biorę.
No to dajesz. Co ci szkodzi?
Jakieś wojny mnie wezmą. Chociaż w sumie i tak mam wojnę ze wszystkimi, więc... Co mi szkodzi?
Ja mam bitwę.
Tylko że szczerze mówiąc, ja wezmę automat, nie jestem pewien, czy bym to wygrał bez tego.
Co?
To jest oblężenie miasta.
Aha. Ile oni tam mają jednostek?
Dobra, ale bitwy miałeś dużo.
O, jest.
No więc wezmę bitwę. Tam robię już sobie tak, że... O, straciłem tutaj piechotę kolejną. Dobra, ale mamy ten... Dobra, dyscyplinę sobie podniosę. Miasto jest oblężone. Posiłki będą przychodziły teraz do tego miasta.
Dobra. Wyrwi zęby ruszają. A czy to są wyrwi? Nie, zaropiałe oko, przepraszam, zaropiałe oko. Zobaczymy, co zrobi krowa włócznia. To mnie ciekawi bardzo. I w sumie mogę tutaj rozwijać swoje te. To oczywiście to pójdzie w rozwój, chyba że w handel pójdę też. Albo ład publiczny. Nie, no ład publiczny nie będzie chyba problemu z tym. Mam -5 w tym momencie niby.
No to jest dobrze.
Aha, bo mam podatki. Aha, i to się nie zmieni inaczej chyba. Zmiana w każdej turze. A budynki, frakcja 1, dobra. No najwyżej będą jakieś problemy tutaj, ale to najwyżej potem. W tym momencie, chociaż w sumie tutaj jeden drzewkarz by pomógł bardzo dużo. Ale z innej strony bym wolał mieć tutaj do rozwoju, żeby szybciej rozwinąć to wszystko.
Kurka, zwierzę ludzie.
Pomyślę zaraz.
Tak, tak. Dobra.
Dobra. Okej, ja akurat dostałem wozy z amunicją odblokowane z technologii, więc teraz polecę szybko sobie jeszcze w mistrzowskie kusze, a dopiero potem będę szedł w jakieś tutaj inne ulepszenia. Chyba że zmniejszenie czasu przeładowania, ale to jest 5 tur, a to mam 3 tury. Dobra, tutaj 3 tury polecimy szybko. Teraz pytanie, jakbym chciał atakować, jak tu mniej więcej to wygląda?
A czekaj, bo to tak czekam na tej twojej turze.
Okej, mają przewagę i to dużą. Znaczy może nie dużą, bo jest tak... No nie za fajnie, mają łuczników jednych konnych, mają trochę łuczników, dużo piechoty i mają jakieś ohydne tchórze. Niska dyscyplina, skradanie się, straż przednia, przebicie pancerza.
Mhm.
I orkowie chłopaki. Moglibyśmy to wygrać, ale nie wiem, czy mi się opłaca to atakować.
No to dajesz bitwę i rozegramy akurat na początku kolejnego odcinka.
No dobra, no to spróbujemy. To będzie taka trudniejsza bitwa w sumie. Ale trzeba pobawić się i tyle. Dobra, to stocz bitwę. To wejdź i my się pożegnamy tutaj. Czyta się i zaczniemy na kolejny odcinek wtedy.
Dobra.
No. Więc ty zaczynałeś, ty kończysz.
A, tak, no tak, zapomniałem. Więc dziękuję wam dzisiaj za oglądanie. Pamiętajcie, żeby nas polajkować, jeżeli się podobało, bo to super pomaga w rozwoju kanału. Nas obu najlepiej, tak.
Oczywiście.
No i zapraszam was jutro do oglądania dalej.
No, na razie pa.